Także witam was tutaj w kolejnym odcineczku na moim kanale, z tej strony oczywiście Bartek i witam was i na starcie zostawić jakąś łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie bardzo miło. I widzę co, w dzisiejszym odcinku widzę, muszę niestety wyjechać bizonkiem, także nawet przepalimy go. Także pyk. Oczywiście wbijajcie też na kanał do chłopaków, na moje social media, wiadomo, łapeczkę w górę i tam wiecie, nie? Ja zapraszam na BTK Szoty, bo tam szoty są ogólnikowo z kanałów tutaj i z tam Oporowca na razie, też rzadko, bo się nic nie dzieje u niego takiego, no. Ale coś trzeba wrzucić od niego. Jeżeli widzę, szoty będą tam wrzucane, no i wyjeżdżam, widzę, no muszę do prasy się dostać, a wiecie, nie? Wiecie jak to jest, nie? Na razie gdzieś sobie tu postoimy. Postawimy w sensie. Nosimy. Będzie se tu stał na razie. No właśnie, w Ursusie sobie od razu kamerkę zmienię. Paliwo mamy. Także na szczęście jeszcze nam na dzisiejsze prasowanie starczy. Ale później już widzę, nie wiem, jakbym coś jeszcze nim robił, to muszę tankować. Jeszcze na szczęście na razie póki jest, to jest. Będziemy dzisiaj prasować kiszonkę. Siano kiszonkę w sensie. Zobaczymy, czy SIPMĄ pójdzie to. <laughs> No wiecie jak to jest tam. Oj, wałek będzie znów tego. Bo musiał typ zaczepu zmienić. Kurwa, mi się już nie chce tego robić, widzę, nie? Mówi się trudno. W realu to by miało znaczenie farmingu, wiecie, nie? To nie ma znaczenia, to tego nie zmieniam. Ale dobra, jedziemy widzowie do przodu. Czwórę wbijamy. Trzeba to dzisiaj wszystko poprasować, koguta załączymy, bo to siano kiszonka. I lecimy, nie? Z temacikiem bożym. Także miodzio, miodzio pany, miodzio. A i też widzowie, teraz widzę też jak ojciec jest w szpitalu, to też widzę live'ików nie ma. Już od 4 dni dobrych nie ma live'u, bo mówiłem, że nie będzie i tyle. Nie z mojej oczywiście winy, ale no. Po prostu no, jak teraz nie ma ojca, to wiecie, nie, jak to jest, nie?
Nie wiem, czy dobrze klikłem. Na szczęście dobrze klikłem, także widzę, bo już nie pamiętam, które to przyciski były od tego. No i poprasujemy sobie, widzę, dzisiaj oczywiście to owiniemy i zaś gdzieś tam w dobrym stanie sprzedamy. A właśnie, a propos kiedy to będzie na sprzedaż, pany, to sobie możemy zerknąć nawet teraz, póki tego, tylko gdzie to było tutaj i kiszonka, w sensie jak jest oczywiście. Kiszonka. No, pokaż wahania cen. Czyli tak jak szczerze najlepiej to wychodzi gdzieś już tutaj w październiku, listopadzie. To akurat powinno się ukisić, gdzieś tam na grudzień nawet. Także idealnie w sumie będzie, jeśli chodzi o to. Zobaczymy jeszcze, w którym okresie. Jeszcze będę to oczywiście patrzył, to się widzowie wiecie, nie? Jeśli jeszcze popatrzy co jak. No i prasę będzie też trzeba wymienić na nową, bo widzę już tamtą kostkę sprzedałem, tą widzowie kupiłem później, była od razu z tamtą kostką. Ale bel to tylko chyba słomę prasowałem, z tego co pamiętam, albo siano tylko. I teraz prasuję wszystko i widzę, już jest taka przymała trochę dla mnie ta prasa i by się mogło coś lepszego sprzedawać, coś wiecie, nie? Jak to jest, nie? Także widzę, na coś wymienimy lepszego. Czym będę już mógł popieprzać też widzę, ja gdzie się to psuło, wiecie, nie? Także tak to wygląda. Też nie widzę w ogóle teraz, mam OBS-a włączonego na drugim monitorze, ale oglądam live'a Tanasa, widzę je w tle. <clears throat> Nie widzę też, nie, znaczy będę i tak musiał zobaczyć, o której, że ile mam tego odcinka. <clears throat> Ale myślę, że <clears throat> jak ogarnę sobie prasowanie tej łąki, jeszcze tam kawałek jednej, to akurat będzie idealny odcineczek. Jeszcze może dzisiaj to dla was wyrenderuję, wrzucę, zrobię miniaturę do tego i wiecie.
Jakże miodzie. Dobra. <clears throat> Wypróżniamy prasę. No i rura, nie? Można cisnąć. Nie akurat widzowie te... Ja akurat widzę, będę miał dwa kolejne w poniedziałek będę chciał znowu nagrać odcinek, ale to widzę, może jeszcze jutro w niedzielę nagram, skoro i tak jutro live'a pewnie i tak nie będę robił, to widzę, może jeszcze jutro nagram kolejne z 2 albo ze 4, może już nagram, jak mi się będzie chciało. I widzowie, wiecie, nie, jakoś to będzie. Jakoś widzę, no. I też minie tydzień bez live'ów, ale może we wtorek, poniedziałek, jak będę miał już dobre wieści tamtego, czy coś będzie wszystko dobrze, to może się odpalę już, nie? No może też widzę, pograłem w tego Wintercara, ale też i widzę nowy save chcę zrobić do farminga do 25. Bo widzę, my strasznie gramy na dużo na polskich maszynach. Ostatnio graliśmy na live'ach, ale widzę, że te polskie maszyny to się przejadły trochę moim zdaniem i coś lepszego jakby się tam dało, widzę, wkleić to na Kattenhofie. Myśl już mam w planach, żeby coś tam porobić, podziałać, idzie, bo fajna mapka, jeszcze jak fajne oświetlenie, coś wkleić, to zajebiste naprawdę. I myślę, że tam sobie podziałamy trochę. A jak się nie spodoba, to sobie wybudujemy coś gdzieś indziej na jakiejś innej mapie, jak jeszcze coś wyjdzie ciekawszego i widzę, wiecie, nie? Coś tam zawsze będzie. Dobra. Dobra, odjedziemy sobie idealnie, pany. No i możemy cisnąć.
Dobra. Tu sobie pojedziemy. Puścimy sobie i możemy jechać dalej. O Jezu, już mamy pełne. Dobra, wypróżnimy sobie tabelę. I dobra. A w ogóle czemu ja na czwórce jadę? Nie wiem czemu, ale dobra. Dobra, teraz ten pokosik już objedziemy. Widzę, tu pozobiłem na te trzy pokosy. By tutaj jakoś mieć miejsce do zawracania i w sumie dobrze, żebym tak zrobił. A, tylko że już mamy pełne już dawno. Oczywiście ja zapomniałem to wypróżnić. Muszę tak zrobić, bo już mi się nie chce cofać ogólnikowo. Wypluję tabelę, bo zanim ona wypadnie, to będziemy czekać ruski rok. Dobra. I jedziemy dalej, nie? No i dobra. Jedziemy sobie tutaj tak. O i czemu to mi nie sprzątło? Dobra.
No i dobra, tu sobie pojedziemy już tutaj, tak. A już pełne mamy znowu. Nie zauważyłem, pany. Naprawdę trzeba tak zwracać uwagę na tym i na tym. To jest trochę, widzę, wiecie, nie? Jak loteria fantowa. <laughs> I patrzeć jednocześnie na OBS-a i na to, to jest trochę, nie? Tutaj. No i tu omijaczki, ale to zaraz poprawimy, pany. Serdeczne. Znaczy poprawimy, jak będziemy, widzę, poczekajcie, bo już to poprawimy. Będzie zaś spokój, bo widzę zaś tu jeździć, tam wracać, widzę, to wiecie, nie? No i ciśniemy dalej z prasowankiem. Mówię, dzisiaj jeszcze jedną łączkę myślę, że sobie obskoczymy, jeszcze kawałek zaczniemy i będziemy kończyć dzisiaj ten odcineczek. Też nie wiem, ile na razie jeszcze minut jest, bo mówię, jestem u Tanasa na live urodzinowym i wiecie, nie? Tak sobie, żeby odreagować trochę. Bo ile można, widzę, się przejmować tak o tym i wiecie, nie? Mówię, też przy okazji Tanas jakieś tam nagrody rozdaje, to widzę, no czemu by nie skorzystać, no. Zawsze widzę, można przeoszczędzić, chociaż żeby nie kupować nic, nie? Jakieś słuchawki, klawę mogę zaoszczędzić do nowego stanowiska, które będę chciał, widzę tego, a tylko komputer najbardziej to uzbierać, ale reszta też mi się przyda, bo no moja klawiatura i mysz to już jest bardzo wysłużona i to też będę musiał nowe kupić, nie? A tak to przeoszczędzę na tym, to widzę, będę mógł coś lepszego kupić, wiecie, nie? Także widzę, są plusy, minusiki, jak to mówią pany tego. Także nikt tam zaraz nikt nie pisze, że to jest coś złego, nie? Ale najbardziej to bym chciał wolał, żeby ojciec już był w domu, to się i wiecie, nie? Najbardziej takie coś, nawet już mi dzisiaj łzy leciały, nie? Także widzę, wiecie, nie? Jeszcze jak przyzwyczaił się do tego, że się ojca widywało cały czas w domu i wiecie, nie? Przez ostatnie pół roku, nie? I to codziennie jak się wstawało, coś się gadało, coś tu się robiło wieczorami, wiadomo, robiłem dla was live'iki albo nagrywałem, ale to swoją drogą i wiecie, nie? No ja się idę napiję wody, bo tu o nawilżenie gardła i tak trzeba dbać i to jest najważniejsza rzecz przy nagrywaniu odcinków. Czy przy jakimś live'owaniu naprawdę idę, jak ja się napiję wody, to jest takie dbanie.
I właśnie zlosowanie u Tanasa, a teraz o słuchawki SteelSeriesa Aqua. Także widzowie, spoczko, spoczko. Może się wygra, zobaczymy. Później jeszcze myślę chyba, że u Tanasa będzie jeszcze na klawiaturę i na mysz chyba, ale nie jestem pewien. Ale biorę udział cały czas od początku do końca, widzowie. Także jak ktoś chciał mnie zobaczyć, to byłem u Tanasa, mimo że tego to jest takie moje odreagowanie na chorobę mojego ojca na razie. W sensie na chorobę, na to, że jest po prostu w szpitalu, nie? Nie lubię tego, nie? Chociaż tych Aqua bym nie był aż taki zadowolony z tych słuchawek, bo bym wolał jakieś białe albo czarne pany. Bo moim zdaniem białe czy czarne słuchawki są lepsze. Ja zaraz muszę miniaturkę też widzę zrobić. I teraz myszkę będzie tego, także już nawet i myszka jak się wygra, to idzie, zawsze jest <laughs> oszczędzone pieniążki, jeśli chodzi o to. Taka myszka... Taka myszka River, o właśnie, piąteczka, to jak Tanas mi mówi. Wszyscy jak słyszę, to widzę, no tam z 200 coś złotych, nie? <clears throat> Gdzie ja swoją myszkę mam za 100 coś, nie? Także to nie ma porównania, jeśli chodzi o to. Już widzę, bierzcie udział w takich rzeczach, bo to, że tak wam powiem, że to coś tego, to no. Ja tam tylko biorę też, widzę udział, oglądam live'a, bo się świetnie bawię, wiecie, nie? Odstresowuję się po tym wszystkim, widzę, wiecie, nie? I robię sobie miniaturę panu od razu, bo mi się zaś nie będzie chciało robić raczej miniaturek. Bo ja dzisiaj nagram ten odcinek, widzę, i to jest koniec definitywny.
A bo jeszcze nie ma losowania, dobra, mniejsza o to już. Już myślałem, że jest losowanie już tego, ale jeszcze nie. Nie zobaczę zaraz, ile mamy na tym. Ile mamy odcineczka pany w ogóle, tak z ciekawości. 19 minut mamy. Dobra, no to my widzę, jest jeszcze chwilę tutaj nagram. Dla was jeszcze na jedną łoneczkę pojedziemy. Ja będzie ktoś jeszcze miał jakieś live'a z nagrodami, to się jeszcze coś widzowie, nie? Wylosujemy. Która przeleciałem, nie? Już mnie nie będzie. Ale chyba, że... Dobra. <clears throat> My to sobie już... Może jeszcze ktoś nie ma suba, to jeszcze się okaże, widzowie, bo nie każdy ma suba publicznego. Popraw. Dobra. Jeszcze pojedziemy sobie na jedną łoneczkę. Kawałek se sprasujemy.
Co, zaczniemy jeszcze to prasować, objedziemy sobie jedną rundkę jeszcze na tej łące dookoła. Będziemy kończyć ten odcineczek. Dobra, ten bieg sobie wrzucę od razu, wyjeżdżamy tam. Dobra. Pierwsza bela już na tej łąeczce wylatuje. Zamykamy. No i dobra. O Jezu, bo to już będzie tego. Dobra. I tu sobie jeszcze pojedziemy, to wyrzucimy belkę i będziemy kończyć. Jeszcze zawczasów możecie też wpadać na kanały do chłopaków, na social media. Będzie miło i tego. Dobra, my też mamy kolejną belę, także wyrzucimy ją. Opa. Dobra. Jedziemy dalej. Jeszcze kawałeczek dosłownie. I zawczasu już mam tam miłego i co, trzymajcie się, na razie i cześć.